Ło! Gruby!
To taki okoń jest ładny.
Ło! Ho, ho. <laughs> Nigdy tutaj tyle szczupaków nie połowiłem. O. No to jak okoń. I to jest okoń, wreszcie okoń. Wreszcie okoń. Wreszcie. Super. No i siemanko, dzisiaj słuchajcie, byłem z Piotrkiem na rybach, znowu w poszukiwaniu okoni. Troszkę grubszą wędkę wziąłem ze sobą, bo wziąłem ze sobą Zodiasa do siedmiu gram. W porównaniu z tym, co ostatnio byłem. Ostatnio byłem z Rapidem do pięciu. I, i takie troszkę grubsze łowienie próbowałem sobie zrobić. Nie do końca mi to wychodziło, ale to zobaczycie w dalszej części, ponieważ ja już mam prawie cały dzień ze sobą. Wstępu nie nagrywałem na początku, bo pogoda była naprawdę kiepska. Ale coś nie coś się działo. Tak więc yy, zapraszam Was na relację z tego dzisiejszego dnia, bo będzie co oglądać. No i zobaczymy sobie tu dalej. No tu płytko jest. Ja już jednego mam. I jaskółeczka moja, moja mała. O, jest taki. Mm. Jest kolejny.
Ścierkę podziałem.
Co?
Ścierkę mam, dobra.
Trzeba będzie zaraz jak są. O, ten już taki ładniejszy.
O, ten tak.
Fajnie. Płyń. Dobra. Czas na tajną broń. Ach, dobra. O, jak ładnie leci. Już było branie. Masakra.
No i znowu zaczęło padać. I dalej, dalej, ręko gadżeta.
Ten ładniejszy.
Patrz, jakiego ja mam. Nie wiem co to, ale coś naprawdę ładnego. Boję się, że to szczupak może być, wiesz?
Zbierać się nie wziąłeś. Szczupki.
Uciekaj. No i dlatego stalka. I dlatego właśnie staleczka. Ach. No, woda taka zimna bardzo nie jest, jak rękę włożysz. No i dobra, łowimy dalej. No i z otwartej wody. Ale zobaczcie, na jaskółeczkę wcześniej. Co rzut branie.
Prawej biorą.
To będzie okoń.
Ładny.
Tak mi się zdaje. Chociaż może szczupak, bo tutaj tak nie bije. Szczupak. Ech. Ech. Puszczaj. Taki. Czterdziestak. Na początku ładnie, ładnie bił na początku jak okoń, nie? A, siedzi. Kurczę, to już musi być okoń.
I to ładny. Nie, znowu. Ej, no panie. Dwa rzuty, dwa szczupaki. <laughs> Puszczaj. Obślizguny. A tu też tak zaczepów jest. Tu dalej jak rzucisz, to masz taki tro, troszkę głębiej. Ech. O, jest. Okoń. No i też może być taki. O, jak zachlał. Patrz, też całą,
Padł.
całą jaskółę wciął. Taki okonek.
To
Ech. O, ten mały. Ech. Ten mały. Taki. No i dobra, słuchajcie, znowu założyłem sobie chatterbaita, tylko teraz taką brązową jaskółę, taką gumę od Dominika. No i zobaczymy, czy coś nam w to przywali, czy nie. Aż jestem bardzo ciekaw. Jest. Patrz na co.
No i pierwszy rzut. Jest ładny oksik. Słuchajcie, na chatterbajcika znowu i jaskółeczka Dominika. Płyń sobie. O, u Piotrka też akcja. Okoń. No, będzie ładny. Wędka się gnie.
Uuu, wow.
Ładny? No.
Dzisiaj największy.
No i ładnie, pięknie. Tam zobaczymy. Jest.
Chodzi?
Siedzi.
O, to chłopak?
<laughs> Szczupak, no. Jak wyskoczył. Ech. Nie wiem, ile ja już tych szczupaków tutaj dzisiaj złowiłem. Patrzcie, co mi zrobił z chatterbajcikiem. O, ho, ho. O, ho, ho. Ale to nic. Spróbuję sobie czegoś nowego. Z chatterbaita zostało mi tyle. E, już bez tych włosów ten szczupak już mi je obgryzł, ale założyłem sobie jaskółeczkę do tego i to puścimy z tą blaszką sobie. Zobaczymy, może jakiś fajny oksik się skusi na to.
No przeszkolany.
To zwiększ kaliber.
Ale przynajmniej zabawa.
O, tam jak się rzucił?
To tak?
Nie wiem. Możliwe, najprawdopodobniej. A, puścił. Ale było fajne stuknięcie.
No i znowu szczupak chyba. Te. Gdzie mi tu skaczesz? Nie rzucaj się. Nie wiem, który to już szczupak, słuchajcie. Ale te stalki za- założyć już na samym początku to jednak był dobry pomysł. Znowu. O! To to jak okoń bił. Już nie. Już niestety nie. Rzut po rzucie szczupaki. No masakra. Ty, coś... Spadaj. To już nie wiem, Piotrek, czy bym nie wolał się z tymi mniejszymi okoniami pobawić.
Szczupak znowu. Nie no, trzy rzuty, trzy szcz... Co? Trzy rzuty, trzy szczupaki. Jest masakra. Ale ten wziął delikatnie. Ach. Szok. Szok i niedowierzanie. Czwarty rzut. Znowu szczupak.
Kurwa, no ja też miałem, tylko
Obślizguny atakują. Gdzie?
Nie, nie.
Ech. No masakra. No pohoratają mi tą gumę całą. Takie ładne jaskółki robi Dominik. Ja bym chciał na nie okonie łapać, a nie szczupaki. Jak na razie cztery rzuty, cztery szczupaki. <laughs> Nie wiem, ile ja ich tu miałem już. Z dziesięć? Masakra. Ech. Puścił.
Nie mów, to taki okoń jest ładny.
Ohoho. <laughs> Pięć, pięć rzutów, pięć szczupaków. No jest masakra. Ochlap mnie jeszcze raz, to dostaniesz beret. O ten to już taki pod miarę może być, taki grubasek. No szok. Puścimy tam dalej. O, i zobaczymy tam. No dzisiaj to prowadzenie to powiem wam, że tak nijak się ma do tego, co, co łowimy. Ciężko jest cokolwiek wypracować, no bo jest taki wiatr, że masakra. Tu, gdzie by się chciało wolniej poprowadzić, to się robią takie balony na plecionce, że masakra. O, jest fajna rybka. No mam nadzieję, że to okoń. Ale chyba nie. Ej. Nie, szczupak będzie. Taki mały Azjat jak... Ale żeś chłopie zjadł to. A miałem cichą nadzieję, że to będzie okoń. Nie wiem. Dzisiaj, Piotrek, dzień typowo szczupakowy chyba. <laughs>
A ciężko. Tam starsze, bo by się pokręciła.
Ej. Zobaczymy tam. Z tamtej strony trochę. Nie wiem. Chyba tak. Tak, to ten to najmniejszy już dzisiaj chyba. Ech.
Co jest z tymi szczupakami? Ty, jak one walą w to wszystko. O, niech będzie tam. I to raczej też będzie szczupak. Oj, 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 oj. Tak. I to glucik mały. Taki maluch. No masakra, te szczupaki są wszędzie dzisiaj. O, u Piotrka dobra ryba. Ja też mam. <laughs> Puścił. <laughs> To tylko szczupak.
Idę na koniec, tam zobaczę na tej zatoczce.
Znowu szczupak.
Maciek, za dziesięć. Idę tam na zatoczkę, jeszcze przerzucę dwa razy.
I koniec.
No bo kurwa, no muszę pojechać ogarnąć się trochę do roboty idę, nie?
Spoko. Znowu szczupak, słuchajcie. Ech. No, powiem wam, że jeżeli... Puszczaj mi gumę.
Puszczaj gumę. No. Dobra, powiem wam, że jeżeli mają tak brać szczupaki, zobaczcie, no co rzut praktycznie, to jednak, jednak lepiej używać tych stalek. Mi przy jednym dzisiaj tylko nie wytrzymała. Ale nawet takie zwykłe właśnie, takie do dwóch kilo, co tu mam, one myślę, że spokojnie wystarczą. Tak jak widzicie, no takie pięćdziesiątaki to wiadomo, że jak weźmie coś większego, czy jak niefortunnie złapie, to, to też. Ale, ale fajnie, fajnie. Powiem wam szczerze, że widać, że zaczyna coś się dziać na tym zbiorniku. Nigdy tutaj tyle szczupaków nie połowiłem. O, no to jak okoń. I to jest okoń, wreszcie okoń. Wreszcie okoń. Wreszcie. Super. A jak był jeden, może ich będzie więcej. Zaraz zobaczymy. O, niech będzie tam. Ale ładna, czysta woda. No i teraz słoneczko zaczęło wychodzić. Może się te okonie coś ruszą. Fajnie by było. No, kilka ładnych też się takich przyzwoitych nawet trafiło dzisiaj. Ale te szczupaki, kurczę, strasznie przeszkadzały. Tak na dobrą sprawę to chyba więcej szczupaków dzisiaj było niż, niż okoni. Ło! Gruby! Gruby! Nie wiem. Popuścimy mu trochę.
Za ogon. Stój, stój, stój. Ach, poszedł. Ach, za ogon. No i co, macie Piotrusia na koniec. <laughs> Kończymy to dzisiejsze łowienie. Słuchajcie, szczupaki nam niemiłosiernie przeszkadzały. Tak więc no, <laughs> bywały momenty, że co rzut było branie, co już widzieliście wcześniej. Ale, ale wrócimy tu jeszcze. Poszukamy tych większych okoni.
No na pewno.
Będą, będą jeszcze większe. Ja liczę, że taki czterdziestak jeszcze wpadnie w tym roku. Jesień się dopiero zaczęła, tak więc najgrubsze brania, te największe ryby przed nami. My się z wami żegnamy. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Strzałeczka.